Wiele osób zaczynających fotografię jest niezadowolonych ze swoich zdjęć. Niby mają sprzęt, ale efekty mocno odbiegają od tego, co widzą u innych. Jaka jest pierwsza myśl, która im przychodzi do głowy? No, że coś źle ustawiają. Z pewnością pierwszy kontakt z aparatem może przytłoczyć, opcji jest bardzo dużo, łatwo się w tym wszystkim pogubić, ale jak zobaczycie ustawienia innych fotografów, którzy chwalą się nimi w sieci, to podają oni tylko kilka wartości. Ogniskową, przysłonę, czas naświetlenia i ISO. Reszta, jak widać, nie ma takiego znaczenia. Czy warto odgapiać te ustawienia? No właśnie, moim zdaniem jest to bardzo duże nieporozumienie. Te ustawienia zależą przede wszystkim od warunków, jakie panują i nie można ich po prostu skopiować, by uzyskać takie same zdjęcia. Te fotografie, które Wam się podobają, a nie potraficie ich odtworzyć, są po prostu ciekawie skomponowane, zrobione w odpowiednim świetle przy sprzyjającej pogodzie. No i często wymagały one wielokrotnych odwiedzin tego samego miejsca, czy po prostu odpowiedniego planowania. Ustawienia mają tak naprawdę minimalny wpływ na te efekty, które finalnie podziwiacie. Oczywiście te podstawy trzeba opanować, dlatego jakiś czas temu stworzyłem taką darmową ściągawkę fotograficzną właśnie po to, żeby rozwiać te wasze wątpliwości, żebyście mogli po prostu skupić się na tym, co naprawdę ważne. Okazuje się, że ta ściągawka cieszy się naprawdę dużym zainteresowaniem, więc postanowiłem dzisiaj nieco więcej opowiedzieć o jej założeniach, żebyście mogli z niej jeszcze lepiej korzystać. Cześć, witajcie serdecznie. Na mojej ściągawce na początku znajduje się wybór ogniskowej. Uważam, że jest to jedna z najbardziej kreatywnych decyzji, która wpływa na odbiór zdjęcia i dobre jej dobranie pozwoli uzyskać wyraźnie lepsze efekty. Bardziej niż trójkąt ekspozycji, który ustawimy zresztą za chwilę. Jest to szczególnie istotne, gdy fotografujemy ludzi i chcemy pokazać ich w jak najkorzystniejszy sposób, no i w ogóle stworzyć trochę tej fotograficznej magii. W krajobrazach z kolei dobór tej ogniskowej ma ogromny wpływ na to, jak balansujemy pomiędzy elementami na horyzoncie, a na pierwszym planie. Dlatego jak zobaczycie na ściągawkę, to ludzi polecam fotografować w takim centrum zakresu 35, 50, 85 mm. Tutaj możemy pokazać ich w korzystny sposób, bez nadmiernych zniekształceń perspektywy. No bo najczęstszy błąd, jaki widzę, no to zbyt szeroki kąt, czyli zbyt mała ogniskowa. Powyciągane ręce i nogi, wydłużone nosy, trochę jak karykatury. No, trochę to wynika z tego, że w wielu smartfonach 24 mm to jest ten domyślny zakres, w którym się fotografuje, a to niestety nie sprzyja korzystnym portretom. W przypadku krajobrazów u początkujących fotografów często ogniskowa, czy też właściwie zoom, z jakiego korzystają, wynika głównie z tego, co chcą zmieścić na zdjęciu. Nie mieści się, to odzoomuję. Jest za daleko, to przybliżę.
No, czasem jest to jedyna opcja, ale często też możemy po prostu się ustawić w innym miejscu i użyć korzystniejszej ogniskowej. Dlatego ja zachęcam każdego, żeby zanim zacznie fotografować, zastanowił się, czy zależy mu na pierwszym planie, bo jest tam coś ciekawego, czy chce podkreślić widoki w oddali, na przykład majestatyczne góry, i wtedy warto sięgnąć po dłuższe, czyli większe ogniskowe, które promują te dalsze elementy kadru. Z kolei standardowe 50 mm zapewnia balans tych planów na fotografii, a coraz szersze, czyli niższe ogniskowe, coraz mocniej powiększają w stosunku do tych dalszych elementów to, co jest tuż przed nami i moim zdaniem warto wziąć to wszystko pod uwagę. Także zacznijmy od pytania, jak chcemy pokazać świat, gdzie jest coś ciekawego w kadrze, z przodu czy daleko z tyłu i dopiero wtedy decydujmy się na konkretną ogniskową. A z takiego zoomowania, by się zmieścić w kadrze, korzystajmy tylko wtedy, gdy fizycznie nie możemy podejść bliżej lub się oddalić, żeby to się wszystko nam zmieściło. Generalnie uważam, że każdą fotografię warto zacząć od 35-50 mm i zmieniać, gdy wiemy, co chcemy zrobić. Idźmy dalej. Przysłona. W moim odczuciu najważniejsza zmienna już w tym słynnym trójkącie ekspozycji, gdyż najbardziej decyduje o wyglądzie naszej fotografii, a dopiero w drugim kroku jest to takie ustawienie techniczne. Przede wszystkim decydujemy, czy chcemy korzystać z rozmycia, czyli tej płytkiej głębi ostrości, czy chcemy mieć odwrotnie, jak najwięcej elementów w kadrze ostrych, albo coś pośrodku. Jasne obiektywy, zwłaszcza stałoogniskowe, pozwalają na przysłony rzędu 2,8 i nawet mniej. I w takim zakresie najczęściej właśnie w połączeniu z 50 czy 85 mm uzyskujemy separację tematu i tła na zdjęciu. Rozmywając tło sprawiamy, że fotografowana osoba wyskakuje ze zdjęcia, ale można też to wykorzystać w fotografii krajobrazowej, zwłaszcza takiej leśnej, którą ja bardzo lubię, gdzie chcemy nieco uspokoić kadr lub podkreślić atmosferę. Przysłona ma również ogromny wpływ na wynikową ostrość naszego zdjęcia. Każdy obiektyw zyskuje, gdy zamkniemy go o stop czy dwa. Co to jest ten stop? No to jest to dwukrotna zmiana ilości wpadającego światła. I w ściągawce znajdziecie wartości, które odpowiadają pełnym stopom przysłony. W aparatach pewnie znajdziecie też pośrednie wartości, no bo chodzi tutaj o to, żeby mieć większą precyzję kontroli. W takich standardowych obiektywach bezpiecznymi wartościami jest 5, 6 czy 8. Dla tych wartości uzyskujemy zazwyczaj najlepsze rezultaty. Oczywiście jaśniejsze, zwłaszcza stałoogniskowe obiektywy uzyskują to maksimum trochę wcześniej.
A nowe profesjonalne obiektywy, które powstały w ostatnich, nie wiem, kilkunastu latach, również poprawiają swoje właściwości, gdy je domykamy, ale już nawet przy tym w pełni otwartym otworze przysłony uzyskują wyniki, które spokojnie wystarczają do każdego zdjęcia. Niestety przy tych wyjątkowo ostrych parametrach przysłon 5.6 czy f8 czy f4 może się okazać, że nadal mamy dość płytką głębię ostrości, no i nie jest to praktyczne rozwiązanie w przypadku właśnie fotografii krajobrazowej i może się okazać, że jeżeli ustawimy taką przysłonę, to ta ostrość rzeczywiście będzie super, ale tylko w tym punkcie, gdzie trafił się nam fokus, a wszystko, co jest dookoła, horyzont czy bliższy plan, nie łapią się już do tej ostrej strefy. Teoretycznie można dalej domykać przysłonę i wielu fotografów chętnie korzysta z f11, f16, ale warto wiedzieć, że niezależnie od ceny obiektywu fizyki nie da się oszukać i zaczyna być już widoczne, bo ono zawsze występuje, to zjawisko dyfrakcji, czyli załamywania się światła na krawędziach przysłony, przez to tracimy tą ostrość. Tutaj drobna uwaga, przy tych długich ogniskowych, bardzo długich ogniskowych, te wyższe przysłony nadal mogą być używalne, ale w większości przypadków dla takich standardowych 24-70 zakresów, no to te przysłony powyżej f11 warto traktować jako taką rezerwę, gdy chcemy spowolnić znacznie migawkę. Zresztą za chwilę o tym opowiem. Tutaj też drobna uwaga, nieco wyższe te numery przysłon są na aparatach średnioformatowych, nieco niższe na aparatach APS-C. Tutaj warto korzystać z tych przeliczników crop. Drugim istotnym, choć już takim czysto technicznym zastosowaniem przysłony jest zapewnienie fotografii wystarczającej ilości światła, czyli powiedzmy w skrócie mniej szumów. Choć w słoneczny dzień fotografując ogniskową 50 mm spokojnie możemy sięgać po czasy typu 1/250 sekundy, to gdy robi się ciemniej, możemy być już zmuszeni nie tylko wydłużać te czasy, ale też bardziej otwierać przysłonę. Tutaj macie przykład zdjęć wrzosowisk o poranku, które robiłem na 50 mm przy przysłonie f4 z ręki. Warto pamiętać w takich sytuacjach, by punkt ostrzenia umieszczać na głównych elementach kompozycji, no i dbać o to, by nie było to zbyt blisko na pierwszym planie, bo możemy uzyskać właśnie ten efekt rozmytego tła. Im bliżej ustawiamy ostrość do naszego aparatu, tym ta głębia ostrości będzie płytsza w stronę horyzontu. Oczywiście może to być nadal pożądane, ale trzeba być po prostu na to przygotowanym i brać to pod uwagę. Ponieważ dzisiaj możemy sobie zmieniać ISO właściwie w każdej sytuacji, w przeciwieństwie do czasów analogowych, gdzie musieliśmy skończyć rolkę filmu, no to ta funkcja doświetlania przez otwarcie przysłony jest obecnie dużo mniej istotna, bo po prostu możemy podbić ISO. I to się nawet w ostatnich latach jeszcze bardziej uwidoczniło, gdy, no nie wiem, na początku fotografii ISO 800 często powodowało ogromne szumy. Dzisiaj spokojnie można fotografować na 1600 3200, no po prostu musicie znać swój aparat i wiedzieć, jak daleko możecie pójść, ale co do zasady w większości przypadków lepiej najpierw podbić nieco ISO, a przysłonę otwierać, gdy już faktycznie jest bardzo ciemno. Także traktujcie przysłonę jako narzędzie do rozmywania tła, uzyskiwania maksymalnej ostrości na zdjęciu, a dopiero gdy trzeba, idźcie na kompromisy, by wpuścić więcej światła. No to przejdźmy do tego czasu naświetlania. Tutaj naszym głównym celem jest zamrożenie ruchu i ewentualnie artystyczna decyzja, by ten ruch po prostu rozmyć, tak? Możemy w drugą stronę chcieć iść. Ruch to główna przyczyna nieostrych zdjęć. W przeszłości obowiązywała taka złota zasada, żeby nie naświetlać dłużej niż odwrotność użytej ogniskowej. Dzisiaj warto mieć gdzieś tę zasadę z tyłu głowy, zwłaszcza przy tych dłuższych ogniskowych, ale w praktyce, jeśli zależy nam na ostrych efektach, lepiej nie schodzić poniżej 1/60 sekundy. Nawet dwukrotnie szybsze czasy nie zawsze gwarantują nieporuszonego zdjęcia. Myślę, że dopiero gdzieś tak przy 1/250 sekundy mamy taką dużą pewność, że normalna scena będzie faktycznie ostra. Oczywiście tutaj mówię o ogniskowych do 100 mm, powyżej tej wartości no trzeba też brać pod uwagę tą wcześniejszą zasadę o odwrotności. Walczymy zarówno z ruchem fotografowanych obiektów, z drżeniem własnych rąk, ale też drżeniami wywołanymi mechanizmami samego aparatu, naciśnięciem migawki, mechanizmem kurtyny czy kłapiącego lustra. Zatrzymanie ruchu w sporcie z kolei to już czasy dużo wyższe. Tak naprawdę polecam zrobić zawsze kilka zdjęć testowych i dobrać rezultat, z jakiego jesteśmy zadowoleni. No i pamiętajcie, że nie zawsze smugi ruchu są złe, no bo po prostu potrafią pokazać dynamikę akcji. Co ciekawe, jeżeli chcecie uzyskać taki filmowy efekt rozmycia, no to skorzystajcie z czasu 1/50 sekundy. Ruch będzie dość rozmyty, ale będzie to właśnie w stylu takiej filmowej stopklatki. Przy fotografii krajobrazowej często sięgamy po dłuższe czasy naświetlania, gdy na przykład chcemy rozmyć płynącą wodę czy chmury. I ponownie warto tutaj eksperymentować z różnymi ustawieniami, no bo efekt będzie się różnił w zależności od tego, jak mocno wieje i jak szybko płynie woda. Na przykład w przypadku wodospadów często sprawdza się 1/10 czy 1/30 sekundy, ale przy stojącej wodzie marszczonej podmuchami wiatrów czasy mogą sięgać kilkunastu czy nawet kilkudziesięciu sekund. No i tutaj potrzeba już bardziej domykać przysłonę i wspomniana przeze mnie dyfrakcja będzie psuła ostrość. No i teraz co robią fotografowie, żeby tego uniknąć? Mają do dyspozycji filtry neutralnie szare, filtry ND. No i te filtry nie tylko pozwalają wydłużyć do tej jednej sekundy, ale są te filtry często na tyle intensywne, że można wydłużyć czas naświetlania do kilkudziesięciu sekund, czasem nawet kilku minut. To, jak one działają i o ile wydłuży się czas, macie w nazwie, tak? Jeżeli macie filtr ND 1000, to musicie ten czas ze standardową ekspozycją, którą macie ustawiony, wymnożyć razy 1000 i otrzymacie czas, jaki potrzebujecie z tym filtrem, żeby naświetlić zdjęcie. Najbardziej wymagające, jeżeli chodzi w ogóle o sprzęt, są zdjęcia dzikiej przyrody, zwłaszcza ptaków. Tutaj już mówimy o tysięcznych częściach sekundy. Nie tylko trzeba zredukować poruszenia obiektywów związane z długimi ogniskowymi, czyli ta zasada odwrotności, ale też zamrozić ruch trzepoczących skrzydeł, a wiecie, że one są naprawdę szybkie. No i przy tak krótkich czasach naświetlenia często zaczyna brakować światła, a jasne stałoogniskowe obiektywy o ogniskowych na przykład 600 mm potrafią kosztować tyle co samochód. Na szczęście mamy wtedy jeszcze jedno ustawienie ISO. To ostatni element tak zwanego trójkąta ekspozycji, tej trójki ustawień razem z czasem i przysłoną, które nawzajem wpływają na siebie i pomagają dobrze naświetlić zdjęcia. W przeszłości wybór czułości filmów miał wpływ na to, co mogliśmy uzyskać przez kolejne 30 zdjęć drogiej kliszy. No chyba że mieliśmy aparat, który można było zmieniać plecy i korzystać z kilku filmów na zmianę. Wyższe ISO wymagało większego ziarna w emulsji filmowej. W przypadku cyfrowej fotografii wiele osób też łączy wyższe ISO z wyższym szumem, ale to nie jest prawda. Dzisiaj to ustawienie jest zupełnie czymś innym. To już nie jest czułość matrycy, ta jest zawsze jedna, to jest po prostu wzmocnienie sygnału. O zasadzie działania tego ustawienia zrobiłem osobny, mega szczegółowy film, który widziałem bardzo wiele osób już obejrzało, także podlinkuję go na końcu, ale takim praktycznym wnioskiem z tego filmu jest to, że dobierając ISO dopasowane do ekspozycji, uzyskamy najlepsze rezultaty. Dodatkowo myślę, że najlepszym rozwiązaniem w ogóle dzisiaj jest ustawienie tej opcji na auto i po prostu obserwowanie wskazań. Im wyższe ISO, tym bardziej warto sprawdzić pozostałe ustawienia, otworzyć przysłonę, wydłużyć czas, a nawet sięgnąć po statyw. To jak jasne ma być zdjęcie, kontrolujemy wtedy za pomocą kompensacji ekspozycji. No i dzięki temu automat będzie wiedział, czy ma ustawiać zdjęcia jaśniej czy ciemniej, po prostu jak dobrać to wzmocnienie. Dzisiaj ISO trzeba po prostu traktować jako taki wskaźnik jakości, który mówi nam o tym, ile światła wpuszczamy na sensor. Im niższe wychodzi, tym lepiej, ale nie uzyskamy zawsze lepszych zdjęć po prostu na siłę ustawiając setkę. Kiedy ISO jest zbyt wysokie, to zależy. Czasami nie mamy wyjścia. W fotografii dzikich ptaków, o której już mówiłem, obiektywu bardziej nie otworzymy, ruch musimy zamrozić, a słońce jest blisko horyzontu. Lepsze zdjęcie z wysokim ISO niż brak zdjęcia. W innych sytuacjach sprawdźmy, czy nie da się nieco zmodyfikować pozostałych ustawień. Nadal jednak warto pamiętać, że szumy da się stosunkowo łatwo wyczyścić za pomocą obecnych tych algorytmów AI. Natomiast poprawienie poruszonego zdjęcia jest w praktyce niemożliwe. Warto znać swój aparat, wiedzieć, gdzie są jego limity, wiedzieć, przy jakim ISO należy już iść po kompromis, jeżeli chodzi o migawkę i o przysłonę. Natomiast no, nie bójmy się tych wysokich ISO, one są również potrzebne. No i myślę, że w ten sposób omówiliśmy wszystkie ustawienia z tej ściągawki.
Prawda, że nie ma tego dużo? To są 4 wartości, z czego jedna najlepiej na auto. A co z innymi opcjami w aparacie? Również są przydatne, ale nie mają już takiego wpływu na artystyczne walory zdjęć, a raczej pomagają skutecznie fotografować. Wybierając 50 mm, ustawiając przysłonę f8 1/250 sekundy czy 1/125, na auto ISO mamy podstawy do pracy. A że zdjęcia nadal nie są takie, jakbyście chcieli, no bo to jest kwestia już pracy ze światłem, fotograficznego oka i umiejętności tworzenia interesujących kompozycji. Nie zapominajmy też o edycji, bo to właśnie bardziej lub mniej subtelne zmiany podczas edycji w cyfrowej ciemni wyróżniają doświadczonych fotografów, którzy potrafią wycisnąć ze swojego sprzętu i tych cyfrowych negatywów te spektakularne efekty, do których dążycie. Najczęściej to jest po prostu kwestia praktyki, podglądania najlepszych, ale i szukania własnego spojrzenia na świat dookoła. Jeśli nadal uważacie, że to gdzieś w ustawieniach tkwią wasze niepowodzenia, polecam jeszcze raz. 50 mm, f8 i 1/125 sekundy, do tego auto ISO. Po prostu dużo fotografujcie. Życzę wam udanych kadrów. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!